Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Zróbmy Komputer w Minecraft. Nagrywam to tego samego dnia, bo mam dzisiaj jakąś wenę. Dzisiaj zajmiemy się ROMem, tak jak obiecałem w naszym piątym filmie. Dobrze, co to jest pamięć RAM? Pamięć RAM jest to oczywiście pamięć stała, tylko do odczytu, to powinniście wiedzieć z informatyki. Dobrze. I teraz główne pytanie, co jest w ROMie naszym? W ROMie jest oczywiście adres, komenda, pierwszy argument i drugi argument. I to jest w ogóle ROM. To jest pamięć ROM. Dosłownie. Jest ona dwubitowa, instantowa, 0 tick, w ogóle nie ma opóźnienia, czyli wszystko jest instantowo. Możemy nawet sobie sprawdzić, cyk. No i tak to wygląda. No ale tak o, mamy, może jak ona działa. To jest tak, że w tej pamięci jest coś zapisanego i procesor chce, żebyśmy to wypisali po prostu. On tak chce i ROM to wykonuje. Procesor jest z góry, więc on, tak jak szef, może wydawać główne rozkazy. No i dobrze, teraz jak taką pamięć zrobić? To zacznijmy sobie stąd. Jak ja mam tutaj to, to wy sobie tak zaczynajcie tak samo. Od tego o, zaczynacie. Tego nie musicie robić. Po prostu tak o, lecimy. Tak, no i tutaj dajemy od razu nasz instant repeater. Z tam chyba drugiego czy trzeciego filmiku wiecie, co to jest instant repeater, jak on działa. Tak się go robi. Tutaj dajemy już następny. Dajemy sobie teraz instant repeater w dół. Taki. Dajemy tak. No i tak. I to już jest nasza pamięć ROM. Tak to działa oczywiście. No i robimy podobnie w drugim bicie. Nie mam co robić tutaj 4-bitowego, to by trochę mi długo zajęło, więc pokażę wam. Wy możecie robić 4-8-bitowe jak chcecie. Ja tylko robię to dla prezentacji. Dobrze. No i tak to wygląda. No i podobnie robimy z komendą, czyli tak, tak, lecimy tutaj tak, dajemy cyk, cyk, Instant repeatery. Te instant repeatery są nieco inne niż w pierwszym filmiku, ponieważ dochodzi ten blok zamiast tej pochodni o tutaj o. Może o innych właściwościach tego bloku już powinniście wiedzieć, także nie będę wam tłumaczył. Chyba że chcecie, to napiszcie w komentarzu. Dobrze, robimy tak jak tam instant repeater w dół. Tak. Cyk. I cyk. Teraz wytłumaczę wam, do czego są te pochodnie. A i oto o sobie łączymy. No i oczywiście tutaj też dajemy instant repeatera. To jest najprostsza pamięć ROM, przepraszam. Pamięć ROM, jaką możemy spotkać. Jest ona 0 tick, najszybsza. No i najlepsza, jeżeli chodzi o ROM. Oczywiście później wam pokażę może kiedyś, co to jest pamięć EROM, EPROM, EEPROM. Dużo jest tego. Ale dzisiaj zajmujemy się akurat tu. Jak widzimy, mamy już trochę tego zrobionego. Teraz lecimy z pierwszym argumentem. Tak. Tutaj instant repeater dajemy. Tutaj tak. Oj, przepraszam, tutaj tak. W następnym filmiku zajmiemy się już procesorem. Uznałem, że na końcu będziemy robić ten RAM, bo jednak tak będzie nam bardziej pasować. Także w następnym się zajmiemy procesorem. Też podzielę procesor na kilka odcinków. Dobrze, ale teraz robimy ROM nasz. No i będziemy mogli go przetestować, jak to skończymy. Będzie on taki na dwie komórki do zapisu. Jak robimy testowy, to nie ma co się rozpędzać. W moim tam jest... Przepraszam. Jest tam 64 komórki zapisu. No jest to trochę, ale nie jest to za dużo. Oczywiście będę to podlepszał zawsze, ciągle. No i robimy drugi argument. Instant repeatery w dół. To wszystko powtarzamy tak jak przy pierwszym. Tak, tak.
No. I tak to wygląda. Do tego nic nie podpinacie, nic tutaj nie możecie podpiąć. Chyba że następny ten, bo tutaj no to nie ma co się z tym bawić. Bo to po prostu nie w tym momencie, nie w tym czasie. No i tak to wygląda. Tutaj mamy nasze wyjścia. O, z tej strony. <clears throat> O, tutaj mamy nasz wypis. Wypis tego, wypis tego. No i załóżmy, że sobie piszemy program, czyli sobie robimy ROM. Po prostu ROM też trzeba zrobić. No i to są teraz te pochodnie. Jeżeli chcemy, żeby był włączony pierwszy adres, czyli, tylko zrobię jeszcze dzień. Jeżeli chcemy, żeby coś nam to dało nam komendę, żeby wpisało nam, na przykład załóżmy do kalkulatora, czyli do alu po prostu, no to alu, no to załóżmy, że to jest nasz pierwszy ten, to usuwamy to. Jeżeli jest pierwszy, jeżeli jest drugi, to usuwamy to. Jeżeli jest trzeci, to usuwamy dwa. No i w moim przypadku jest to pierwszy na przykład. A, przepraszam, jeszcze tutaj, bo to inaczej też nie będzie działać. Dajemy tutaj tak. Oczywiście można to robić nie instant. Ja preferuję instant, bo jest szybkie i w ogóle. Tutaj o tym nie można zapomnieć. Jak widzimy, to jest nadal włączone. No i jest dobrze. Teraz komenda, czyli co chcemy zrobić? Chcemy to pomnożyć. Dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. U mnie jest mnożenie trzecie. Czyli tak. No i pierwszy, czyli chcemy sobie pomnożyć 1, albo dobra, dajmy 2, bo 1 to wiadomo. 2 razy 2. No i teraz wystarczy kliknąć to. To, co wybieraliśmy, to to nam wypisało. Chwileczkę. Coś tu mi się przynajmniej wydaje, że coś jest źle. To powinien 1 i tam powinien być 1. Jeszcze raz przetestuję. Nie, dobrze jest. Wszystko jest znakomicie. No i to jest cała pamięć ROM. Może jeszcze raz zrobimy tutaj przy tym, na przykład sobie do Do RAMu. Chcemy sobie wpisać do RAMu. RAM to u mnie jest drugi. No i do RAMu sobie chcemy wpisać na przykład, co chcemy zrobić? Może najpierw argumenty dajmy. Oj, tutaj nawet nie dałem tych. Nie można też zapomnieć. No i do argumentu na przykład chcemy wpisać o to i to, czyli dwie jedynki. Komenda. 1 to wpis, 2 to wypisz, 3 to zapisz. No to chcemy wypisać. Chcemy wypisać z tych. No i dobra. Może ja to poprowadzę, żebyście to dobrze po prostu widzieli. Robimy sobie o tak. Ciągniemy. Mamy tak, a tutaj tak. No i zobaczymy. Jakby coś w ostatnim nie szło, nie wiem, czy wy to widzicie. Ale mi się wydaje, że nie idzie w ostatnim. No, nie idzie. To trzeba teraz znaleźć błąd nasz. Mi się wydaje, że jest wszystko dobrze. Nie, działa. Ja mam jeszcze jakieś te chyba.